Cześć, tu VijoPlayGames i pokażę wam, co doszło nowego w wersji jeden kropka sześć kropka jeden. Ale sam nie wiem, czy to jest, czy to sami jeszcze nie jest demo, ale zobaczymy. Yy, tak, yy, doszedł klocek, yy, blok siana. Jak tu ma siano? To zrobiłem taką hurtownię czy coś. Siana. Takie coś można robić dla wyglądu. O. I doszły dywan. Dywan doszedł. O. Dywan doszedł takie. Takie różne, na przykład do wycierania można zrobić takie coś. Jak wiecie. O. Butów. Następne to jest zbroja. Na przykład na konie. Zbroja na konie. No, tam tylko to jest diaksowa zbroja, jeszcze jest złota i żelazna. Ym, ym, to, co przypomina dziewięć, to jest ym, lasso. To znaczy, że możecie konia uwiązać do płotu, tak żeby wam nie uciekł. Albo możecie go wziąć na spacer. Na przykład ja mam polanę. To wam pokażę, o co chodzi w tym. Już przeszłem z naszego domku do na naszej polany. I no i trzeba pilnować je, żeby nie uciekły. I one tutaj jedzą trawę. A to, a to jest akurat to jest syn albo córka tego mm, chłopa. No, chłopa. No i tak jest. Oni nie są przywiązani i sobie chodzą. Jedzą trawę i takie tam. No i są jeszcze takie, o, takie różne kolory. Jak widzicie, jak ten, jak drewno, y, jak wełny oczywiście, bo to jest chyba z wełny robione. No i to wszystko na tyle. Chyba. Cześć.